WOS na głowie. Podstawowy kurs wiedzy o społeczeństwie i państwie. Część trzecia. System wyborczy. Osoba słuchająca. Dziś przedstawię Ci prawo wyborcze obowiązujące w Polsce na przykładzie wyborów parlamentarnych. Składa się na nie wiele elementów, takich jak zasady wyborcze, bierne i czynne prawo wyborcze, cenzus wieku oraz system wyborczy, czyli sposób przeliczania mandatów wyborczych. Słowo wybory pojawiło się tutaj w różnych zestawieniach. Czas je wszystkie odkryć i wyjaśnić. Zacznę od początku. Aby wybory mogły się odbyć, to zgodnie z Konstytucją w artykule 98 punkt 2 zarządza je prezydent Rzeczypospolitej nie później niż na 90 dni przed upływem 4 lat od rozpoczęcia kadencji Sejmu i Senatu, wyznaczając wybory na dzień wolny od pracy, przypadający w ciągu 30 dni przed upływem 4 lat od rozpoczęcia kadencji Sejmu i Senatu. Mam pytanie pierwsze przy tej okazji. Kiedy odbędą się najbliższe wybory w Polsce i jakie władze będą wybierane? Wracam do prawa wyborczego. Zgodnie z treścią artykułu 96 i 97 wybory odbywają się do Sejmu, gdzie wybieranych jest 460 posłów i posłanek, a do Senatu wybieramy 100 senatorów i senatorek. W wyborach obowiązują zasady prawa wyborczego, a są to powszechność, równość, bezpośredniość i tajność. Czas omówić te zasady. Powszechność oznacza, że każdy obywatel Rzeczypospolitej może głosować w wyborach, jeżeli w dniu głosowania kończy 18 lat. Ten rodzaj prawa nazywamy czynnym prawem wyborczym. Nie przysługuje ono osobom, które prawomocnym orzeczeniem sądowym są ubezwłasnowolnione lub pozbawione praw publicznych albo wyborczych. Przy okazji czynnego prawa wyborczego, o którym przed chwilą wspomniałam, warto omówić bierne prawo wyborcze, które w zależności od naszego wieku pozwala nam na kandydowanie na różne stanowiska i urzędy władzy państwowej. Zapis taki znalazł się w artykule 99 Konstytucji. Zapisano tam, że wybranym do Sejmu może być obywatel Polski, który najpóźniej w dniu wyborów kończy 21 lat, zaś do Senatu 30 lat. Oczywistym jest, że nie może być wybraną do Sejmu lub Senatu osoba skazana prawomocnym wyrokiem na karę pozbawienia wolności za przestępstwo umyślne, ścigane z oskarżenia publicznego.
Równość oznacza nic innego jak to, że każdy obywatel ma jeden głos i każdy głos ma tę samą siłę. Nie przypisujemy głosom żadnej wagi, bo jaką skalę tu przyjąć? Nie przypisujemy też żadnej wartości, bo czyż głos możemy wyrażać w złotówkach, dolarach, diamentach? Bezpośredniość. To oddawanie przez wyborców głosu na osoby ubiegające się o mandaty bez udziału pośredników. I wreszcie tajność, która gwarantuje nieujawnianie preferencji politycznych obywateli. Pozwala na swobodne oddanie głosu w zgodzie ze swoimi poglądami. Aby je w pełni zrealizować, potrzebna jest cisza wyborcza na 24 godziny przed głosowaniem, zapewnienie swobodnego oddania głosu, czyli zapewnienie możliwości oddania głosu w odosobnieniu w lokalu wyborczym i zasada nieoznaczania kart do głosowania. Po prostu się na nich nie podpisujemy. To wszystko wydaje się jasne, głosy oddane, no i co dzieje się z nimi dalej? Podział mandatów odbywa się zgodnie z wybranymi systemami wyborczymi. Istnieje system większościowy, proporcjonalny i mieszany. W Polsce obowiązują dwa pierwsze. Omawianie rozpocznę od tego pierwszego. System większościowy zakłada, że wybory z reguły odbywają się w okręgach jednomandatowych, potocznie zwanych jowami. Mandaty zdobywają w nich kandydaci, którzy uzyskali największą liczbę głosów. Ten system obowiązuje w Polsce w wyborach do Senatu, gdzie kraj podzielony jest na 100 okręgów. Z każdego z nich reprezentantem będzie ta osoba, która uzyskała największą liczbę głosów. I tu sprawa się kończy. Dodam tylko, że ten system obowiązuje w Polsce od 2011 roku. Nieco bardziej skomplikowany wydaje się system D'Hondta, który jest systemem proporcjonalnym podziału mandatów, co oznacza, że proporcjonalnie większą liczbę mandatów w okręgu otrzyma ta partia, która ma większe poparcie. I system ten popiera duże i średnie partie polityczne. Jednak sprawa w nim jest nieco bardziej skomplikowana. Jak to działa w wyborach do Sejmu? Kraj podzielony jest na 41 okręgów wyborczych, w których wybiera się różną liczbę posłów i posłanek. Wszystko zależy od liczby mieszkańców danego okręgu. Przy podziale mandatów bierze się pod uwagę, czy partie polityczne lub koalicje partii osiągną klauzulę zaporową, potocznie zwaną progiem wyborczym. Jest to 5% dla partii politycznych i 8% dla koalicji. Jak się ją wylicza? Jest to procent osób uczestniczących w skali całego kraju w wyborach, który partie i koalicje muszą osiągnąć, aby zakwalifikować się do podziału mandatów, czyli do dalszego etapu. Głosy oddane na ugrupowania, które nie osiągną progu poparcia, nie są brane pod uwagę. Inne partie ich nie przejmują.
W kolejnym etapie liczbę oddanych ważnych głosów na poszczególne listy, partie i koalicje dzieli się przez kolejne liczby naturalne. 1, 2, 3, 4. Po czym wszystkie wyniki dzielenia układamy od największego do najmniejszego. Wybieramy kolejno tyle z nich, ile jest mandatów w danym okręgu. Ten etap nazywamy przydzielaniem liczby mandatów poszczególnym listom. I teraz najważniejsza rzecz, która jest najistotniejsza w wyborach i należy ją znać i pamiętać. I tu jest ważne, wyborco i wyborczyni, na kogo zagłosujesz. W Polsce obowiązują tak zwane listy otwarte. Inaczej otwarte listy wyborcze. Co to oznacza? Że z danej listy mandat poselski otrzymuje ta osoba, na którą oddano największą liczbę głosów, niezależnie od miejsca na liście. To bardzo ważna informacja. Warto o niej pamiętać. Często wyborcy myślą, że nie ma znaczenia, na kogo zagłosują, bo i tak do parlamentu wejdzie osoba lub osoby z pierwszych miejsc na listach. Taki sposób myślenia podtrzymują sami politycy, jest im to trochę na rękę. Te kolejne miejsca na listach mają znaczenie dla działaczy partyjnych. Było takie zdarzenie w wyborach, gdy polityk zapytany przez dziennikarzy ujawnił, że na poszczególne miejsca na listach wyborczych trzeba płacić odpowiednie kwoty. To jest niedopuszczalne. A teraz spróbuję odpowiedzieć na pytanie, iść na wybory czy nie. Udział w wyborach jest naszym prawem. Tylko czy chcemy z niego korzystać? Gdy się go pozbawisz, to raczej nie możesz narzekać. Niewygodna prawda, ale tak jest. Czasami to prawo zmienia się w moralny obowiązek, gdy mamy przeczucie, że rządzący nadużywają władzy. A będąc obywatelami i obywatelkami, nie mamy już zaufania do wykonujących ją w naszym imieniu. Jeśli już zdecydujesz, że będziesz głosować, to warto przyjrzeć się kandydatom z twojego okręgu wyborczego, jaką partię reprezentują. Poszukaj informacji o programie politycznym tej partii. Tam powinny być zapisane nie tylko programy wyborcze, ale i wartości, do których ta partia się odwołuje. Jeżeli masz wokół siebie zaufane osoby, to porozmawiaj z nimi o swoich wątpliwościach. Choć może to być trudna rozmowa. Jeżeli nie znajdziesz odpowiedzi na pytania, a nadal chciałbyś skorzystać ze swojego prawa, to nie rób wyliczanki. Nie głosuj na ciekawe imię i nazwisko, nie oddawaj głosu na pierwszych z listy, sądząc, że i tak dostaną mandat, bo ktoś na nich zagłosuje.
Może jest to niepoprawne, co wam powiem, ale możesz nadal skorzystać z prawa do głosu, oddać go jedynie jako nieważny. Niech to będzie świadomy bunt, który w ostatecznym rozliczeniu powinien być sygnałem dla klasy politycznej, że nie odpowiada nam to, jak działa władza i jakich kandydatów zaproponowali politycy. Choć jak wskazują wypowiedzi tychże, po ogłoszeniu wyników wyborów, szczególnie części o głosach nieważnych, część polityków komentuje, że wybory były sfałszowane albo że wyborcy niedouczeni. I winą obarczają społeczeństwo, nie siebie. Pamiętaj, że demokracja to rządy większości przy poszanowaniu praw mniejszości, a większość to każda powyżej 50%. Więc dobrze byłoby zadbać o właściwe proporcje. Zbliżające się wybory będą dla nas szczególne z innego powodu. Ponieważ połączono je z innym ważnym prawem, a mianowicie z prawem do udziału w referendum. I w tym przypadku sprawa się poważnie komplikuje, ale niech to będzie zapowiedź czwartej części kursu.